Oprócz grzybów równie mocno kocham pieski. Dlatego dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak nasi czworonożni przyjaciele mogą ratować pola uprawne oraz lasy przed inwazyjnym gatunkiem owada, który zagraża bioróżnorodności w Stanach Zjednoczonych. Badacze z Virginia Tech sprawdzili, czy zespoły składające się z wolontariuszy amatorów oraz ich piesków, które nie były profesjonalnie wytrenowane, będą w stanie skutecznie znajdywać jaja owada znanego jako lanternfly, jak również Lycorma delicatula. Jest to gatunek inwazyjny pochodzący z Azji, który może zarówno zagrażać polom uprawnym, jak i lasom w centralnej i wschodniej części Stanów Zjednoczonych. Wczesne wykrycie jaj lanternfly jest bardzo istotne, ale jest to bardzo ciężkie, szczególnie jeżeli nie chcemy zniszczyć środowiska naturalnego. Ale tutaj na ratunek przychodzą nam odpowiednio przeszkolone psy, które z ogromną skutecznością są w stanie odnajdywać skupiska jaj. Ale jak wiadomo, zatrudnienie profesjonalnie wytrenowanych psów jest bardzo kosztowne, dlatego naukowcy z Virginia Tech postanowili sprawdzić, jak skuteczne będą zespoły, które składają się z psów oraz ich właścicieli, którzy jako hobby uczą swoich czteronożnych przyjaciół odnajdywać różne zapachy. Co by the way nosi nazwę Recreational Scent Work. I polega to na tym, że na specjalnych zajęciach, w parku, czy też nawet w domu, właściciele uczą swoje psy odnajdywać różne zapachy w zamian za nagrodę, co podobno jest bardzo stymulujące. Z ponad tysiąca zgłoszeń wybrano sto osiemdziesiąt dwa zespoły, przesłano im unieszkodliwione jaja do treningu, a także skoordynowano z lokalnym trenerem. A po kilku miesiącach sprawdzono ich skuteczność zarówno w warunkach kontrolowanych, jak i w środowisku naturalnym. W kontrolowanych warunkach aż osiemdziesiąt dwa procent psów było w stanie wytropić pudełko z jajami, a w przypadku środowiska naturalnego było to sześćdziesiąt dwa procent. To jest Fozzie, jeden z piesków, który wziął udział w badaniu w trakcie treningu w parku. Mimo że jest to znacznie niższa skuteczność niż odpowiednio wytrenowane psy, to wciąż jest ona znacznie wyższa niż w przypadku poszukiwań przez ludzi. A dodatkowo aż dziewięćdziesiąt dwa procent psów, które zdały oba testy, nie wymagały dużej ilości treningów. Dla ciekawych, teraz na ekranie macie tabelkę ze wszystkimi rasami, które wzięły udział w badaniu. Wielu uczestników, których wzięło udział w badaniu, powiedziało, że zarówno dla nich, jak i dla ich piesków było to bardzo stymulujące oraz dostarczyło im sporo rozrywki. Jak również, że odczuli sporą satysfakcję z tego, że robią coś dobrego. Oczywiście, mówię tutaj o ludziach, aczkolwiek myślę, że pieski też wiedziały, że robią coś dobrego.
Co, Dusiu? Idziemy szukać inwazyjnych owadów? Tak? Dobra, lecimy, chodź. Lecimy? Lecimy łapać inwazyjne owady?